Siema, strony Niko, a ze mną jest Michał.
Siemanko.
I dzisiaj będziemy sobie robić questy. Jezu, gdzie ja jestem? Chodź.
Nie wiem.
Czekaj, musimy zejść.
Najpierw robimy dywany.
No, dywan najpierw.
Dobra.
Dobra. Dywany. Jak tu jest hub. Czekaj. Tam wejdę nawet.
Tu. IP vertez.pl.
Będziecie mieli w opisie? Lol.
No.
Dobra, jak tu się rodzimy, tak.
Ja nie mogę wejść, więc...
Chodź, jest, gdzie ty jesteś?
Tutaj jestem, tu.
Dobra. Dobra, to ja poczekaj tam. Jak tu się rodzimy, to idziemy tam do kościoła.
Do kościoła chodź. Czekaj, zobaczę, tu jest pełno dywanów. O, no.
Dobra, a to weźcie usiądźcie sobie na ławce.
Ej, nie, koleś robi dywany.
O, ja pierdzielę. To zmieniamy huba?
No to lecimy na huba piątkę.
Dobra. A dobra, to chyba zrobimy też. O kurde, to zlagowało. To chyba są, nie?
No.
Dobra, to weź usiądź gdzieś na ławkę. Tylko nie wiem, czy mi się za pierwszym razem, nie?
Jadę
To lepiej tak opisać questy i dopiero sobie wiesz.
się modlił teraz tutaj. Do spowiedzi. Dobra.
Gdzie jest dywan? Dobra, 3, 2, 1.
On jest najlepszy w dywanach, więc pewnie mu się uda za pierwszym razem.
Tak, tak. Ja na swoim koncie głównym nie mam tylko 4 questów chyba zrobionych. Tak.
A ja tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem questów tutaj mam.
I pewnie słychać moją klawiaturę, więc przepraszam. Hehe. O kurde, zrobiłem. Jezu, jaki lag.
Ja tutaj w ławce usiądę ładnie, będę patrzył na siebie. Ej, moja świnka Miminka tu łazi. Świnka, wypadł. Już? Nara. Nie macie.
Czy ja to w ogóle zrobię? Może uda mi się za pierwszym razem. Jezu, znowu lag.
Uda ci się, wierzę w ciebie.
Jezu, ciągle przerywa.
Uda ci się. A następny to może nie sprinter, tak?
Następny będzie... Sprinter będzie na końcu.
O, okej.
Pierwszy to będzie pajęczyny. Znaczy drugi. Ty, uda mi się? Nie wiem. Oby. Chyba mi się nie uda za pierwszym razem, nie wiem. Zrobiłem! W ostatniej sekundzie zrobiłem, dobra.
Ładnie! No i pełno.
Mam już 9 kafli. Teraz co robimy? Teraz robimy pajęczyny. Chodź za mną. Dobra, jak tu jest resp, to idziemy tak.
Czekaj, bo cię nie widzę.
To poczekaj, może też wejdę. Albo nie. Dobra, tu jest resp, to idziemy.
Idziemy tam. Tak. Michał, ty mnie widzisz?
Widzę, widzę, pięknie, ciągnę za tobą.
Idziemy tutaj.
Trochę klas już mamy. Ja mam 5 klas.
Ja u siebie też mam 5 klas. Tylko na tym koncie nie mam nic, bo...
No. Nie, ja mam 6 klas, sorry. Przepraszam.
Dobra, wchodzimy pod tym czymś.
Ty, a dzisiaj może będziemy... Może nagrywamy dzisiaj Skywatchy?
Mhm.
O, dobra, to i fajnie.
I wchodzimy tu. I ustawiamy się jakoś tak. Czekaj, gdzie ja sięgnę? Ja sięgnę do tamtego, tak? Do tamtego sięgnę, dobra.
Ja tam nie mogę doskoczyć.
A to a ty po co wchodzisz? No? Czekaj. O Jezu.
Majonez.
Tutaj skaczemy. Skaczemy w drugą stronę od tamtego, po czym wchodziliśmy. Nie wiem, czy rozumiecie. Kurde, sprint, działajmy.
Biegniemy!
Ja chyba będę kupował sobie, jak te wszystkie questy zrobię, to chyba wampira sobie kupię. Co nie, Michał?
No ja sobie może kupię zombiego.
A ja może te wszystkie questy w jednym odcinku zrobię. <laughs>
LOL, creeper!
O, koleś robi dywany, ciekawe, czy mu się uda.
Idę mu przeszkodzić.
Nie, nie przeszkadzaj mu.
Nie no, idę popatrzeć. Zobaczę, czy mu się uda.
Co? Dobra.
Idę zobaczyć, czy kolesiowi się uda.
Już 500 dodatkowego expa. Teraz zrobimy sobie mlecyka. Mlecyk, tak. O kurde, usiadłem.
Udało ci się?
Mhm. I teraz mleczyki robimy. Dobra. <laughs>
Ale trud. O!
O kurde.
Kolesiowi się udało zrobić.
Co, dywany?
No.
O nie. Czekaj. Cięcie.